Centra Walijczyka, Caulker broni! Wyśmienicie Jääskeläinen. Skoro Fin, to musimy powiedzieć, że ładnie wyszedł z progu, aczkolwiek nie wiem, czy tam Finowie się liczą, ty śledzisz.
Nie, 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 nie liczą się, zupełnie się liczą.
Skoki nie? Już kompletnie nie?
Tak, to hokeiści, ale oni nie wychodzą z progu. Hokeiści się liczą. W drużynie, w której dziś występuje.
A gdyby zmieniał rękawice Jussi Jääskeläinen, to byśmy nie byli zaskoczeni.
Tak, porwały się przy tych dwóch interwencjach buty.
A tutaj się, ale on zakłada buty nowe. A mówi, że buty się porwały?
Nie, rękawice. Gdybyś zmieniał rękawice, to byśmy wiedzieli dlaczego. No bo dwie takie interwencje.
To sobie pogadaliśmy. Momo Diame! Dawno nikt nie strzelał, to on postanowił to zrobić. Narzekał na Wigan, mówił, że to jest miasto, w którym po pierwsze jest nudno, po drugie jest zimno, a po trzecie, i tutaj pewnie nie zapunktował Brytyjek i Angielek, powiedział, że no, na wasze kobiety to ja mogę patrzeć, ale dopiero po zmroku. Parker
Charakterystyczne kółeczka eks-reprezentanta Anglii, ale ta zabawa może się źle skończyć, mimo że na razie dobrze Parker zastawia się.
na trzecim okrążeniu ciągle prowadził. Ale to ciągle jest najlepszy zawodnik Tottenhamu. Nie inaczej jest w tym spotkaniu. No i wchodzi pan Łamignat. Człowiek, który uwielbia trzask łamanych kości, czyli Emanuel Pogatetz. To jest najpiękniejsza muzyka dla jego uszu.
Powrót na wyspy reprezentanta Austrii, który grał już kiedyś w Middlesbrough, zastąpi Gidemela, który jest nie za bardzo zadowolony z tego, że musi opuścić boisko.
No czasem jak patrzymy na Austriaka przez obraz telewizyjny, to już się go boimy, więc domyślamy się, jaki to może być stres dla przeciwników.